Przyjechaliśmy wygrać ten mecz, zdobyć 3 punkty, bo tylko to nas tak naprawdę interesowało. Wiedzieliśmy, że będzie to <clears throat> ciężkie spotkanie i było, bo Motor, no, widziałem i tą presję kibiców wywieraną na zawodnikach i na pewno chcieli pokazać się z lepszej strony niż wynik w tabeli pokazuje. I na pewno przy tej temperaturze, przy tym upale ten mecz był taki wyrównany. Tym razem szczęście uśmiechnęło się do nas, zdobyliśmy bramkę. Skutecznie w obronie, kolejny mecz bez straty bramki, z tego trzeba być zadowolony. Może nie było to wielkie widowisko w naszym wykonaniu, natomiast za skuteczność, za powiedzmy to, że zawodnicy zakładany cel osiągnęli, należą się im od nas brawa.
No ja tutaj się z trenerem nie zgodzę, że mecz był wyrównany, bo moja drużyna to była na boisku. Ja uważam, że Motoru dzisiaj nie było tak przestraszonego zespołu jak dzisiaj Motor, to ja dawno nie widziałem. Nie wiem, czym to jest spowodowane, gramy przecież o nic. Niby się wydaje, że powinniśmy grać na luzie, a tutaj kibice troszeczkę głośniej krzyknęli. Nie było zawodnika, który nie bał się wyjść do piłki, który mógłby cokolwiek zdziałać. No nie wiem, czym to jest spowodowane. Dla mnie to jest, no, jednym słowem możemy powiedzieć, że się skompromitowaliśmy dzisiaj. Nic dodać, nic ująć.
Dziękuję za wypowiedź. Może któryś z panów chce zadać pytanie trenerom.
Lub sport. Ma pan coś do powiedzenia kibicom?
Nie mam nic. Mogę tylko przeprosić w imieniu swoim i zawodników, bo mówię, ciężko, ciężko cokolwiek powiedzieć na ten temat. Nie wiem, czym to jest spowodowane, że mimo tego, że przegraliśmy w Puławach, to zagraliśmy bardzo dobry mecz, to dzisiaj to by tak jakby grały, nie wiem, drużyna na poziomie C-klasy tak w piłkę nie gra, nie są tak pochowani zawodnicy. Tutaj wyglądało tak, że każdy chciał tylko się pozbyć piłki, każdy aby zagrywała od siebie. Nie było, no mówię, nie było zawodnika, który no nie wiem, no, chciałby albo mógłby coś zrobić w tym meczu. Ja czegoś takiego nie wiem, czy to jest spowodowane naprawdę. Ciężko, ciężko mi to jest zrozumieć.
A czy w tych trzech ostatnich meczach będą jakieś zmiany w drużynie, w składzie?
Na pewno tutaj to nie jest, to jest nieuniknione, że tak powiem. Można by powiedzieć, gramy juniorami, ale tutaj juniorzy też mają jakiś cel, chcą wygrać ligę, także byłbym, jak to się mówi, nie fair wobec trenera juniorów, jeśli bym zabrał im zawodników na te mecze, które gramy o nic, a oni wiadomo, grają za tydzień bodajże najważniejszy mecz, muszą wygrać. Dlatego no mówię, musimy dograć tym, co mamy i mówię, no mam nadzieję, że już bez takiej kompromitacji.